Witajcie czołgiści i czołgistki. Jestem Roples i zapraszam was na kolejny odcinek z World of Tanks Blitz. W dzisiejszym odcinku będziemy grali czołgiem pod nazwą AMXELC BIS. Tak, będziemy grali tym lightem piątego poziomu. Tak, zauważyliście również, że... Dużo razy mówię tak. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie wbiłem jak pan Zara S100 i wbijam inne czołgi jednocześnie. Dlaczego ty wbijasz kilkanaście czołgów jednocześnie? To konto po prostu na World of Tanks Blitz jest już po prostu dla zabawy. Jak chcę się pobawić jakimś czołgiem, to go szybko wbijam i tyle, i gram nim. Będę grał na poważnie, będę grał normalnie. Gdzieś koło marca, jak będę miał już nowy sprzęt, na którym będę mógł grać w dużego WOTA, bo mi po prostu duży WOT. Zdefiniuj duży WOT, Roples. Po prostu mały WOT to jest World of Tanks Blitz. Duży WOT to jest normalny World of Tanks. No, dobra. Okej, tutaj ja mówiłem. Będę grał w dużego WOTA i jak będę już grał w dużego WOTA, to wtedy będę grał na poważnie. Będę grał normalnie, będzie wszystko ok. Ale jak na razie, to gram sobie tu po prostu na lajcie i nagrywam to wam, żebyście mieli po prostu się z czego pośmiać lub po prostu co oglądać i tyle. Mam go na maksu ulepszonego, amunicja nam taka wystarczy. Myślę, że możemy wchodzić do bitwy. Dobra, jedziemy tutaj na prawo, bo nie ma gdzie indziej. Aha, by the way, muzyczka. Okej, tak pasuje. A tutaj o, shit, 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 shit. Super, super, Roples, celujesz normalnie jak najlepszy gracz World of Tanks, co nie? Ech, mogę się niby tu wysunąć, ale kiedy się tu wysunę, to tutaj będzie po mnie. Dobra, walić się, na pewno mnie nie zdąży trafić. O, patrz. Oto noob. Mówiłem, że mnie nie zdąży trafić. Ta Matilda BP też mnie nie trafi, bo jestem lightem, a lighty... O, fuck. Hello there. Fuck. <clears throat> Dobra, dobra. T34 idź mi z celownika, dobra? Trzeba skupić celownik na maksa. Trzeba wycelować i trzeba oddać strzał. O nie, o nie, nie, suń się, suń się, suń się, suń się, nie! Co? Jakie lagi, jakie lagi, ja rozumiem was, że lagi, ale żeby aż tak, no bez przesady. Jezus Chrystus. Czy wy widzicie te lagi?
Wiem lagi, wiem lagi, lagi. No co jest? Czemu ja mam 500 tysięcy pingu zaraz będę miał, nie? No super, fajne, fajne te lagi, bardzo mi się to podoba. Ja uwielbiam grać na takich lagach, nie? Co jest? Master Shot. What the fuck? To jest porażka po prostu. To nie, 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 po prostu nie. Ja stąd idę. Po tej bitwie zmieniam ustawienie na minimalne i tyle. Będziecie na to patrzeć. Ja wam będę to niszczył wam oczy tymi ustawieniami specjalnie, żebyście... No, wolicie patrzeć na takie ustawienia, czy wolicie, żeby mi klatkowało tak? Dobra. Su-85, wysuń się. Mordko, wysuń. What are you waiting for, bitch? To się dopiero nazywa perfecto.